Dzień dobry wszystkim. Ja się nazywam prawilnym, typowym gamerem i gramy w GTA dzisiaj. Dzisiaj prowadzimy pierwszy odcinek z życia Briana. I to jest taki bardziej pilotażowy, nie taki o. To jest Brian. Brian to jest fan szybkich samochodów, ładnych dziewczyn. To po drugie. I po trzecie, Brian jest fanem ubrań. Do jego kolekcji na przykład należy Supra Paula Walkera. Brian najczęściej ubiera się w taki sposób albo chodzi w garniaku. Brian mieszka w najdroższym mieszkaniu w Los Santos. Dlaczego? Bo prowadzi kilka biznesów. Ma kilka garaży wypełnionych autami. Piękny ma tu widok. Brian oczywiście też uwielbia papieroski. Zrobił kilka napadów, przeprowadził. Właśnie za to się lubi. Teraz idziemy sprawdzić auta naszego protagonisty Briana. Co posiada Brian? Brian posiada Bugatti w kolorze kanarkowym, jak jego ekipa, nazwana Atomowe Walenie 2021. Posiada auto Franklina Bravado Buffalo S. Posiada Torrosa, to jest bardziej dla niego. Dubsta. Bardzo fajne auto, szczerze mówiąc. Brian je lubi strasznie. Zentorno to na szybsze wypady. Carbonizzare. Jego ulubione. Jestera Classica przerobionego na wersję z Paulem Walkerem. Go jedziemy. Teraz odwiedzić wszystkie jego biznesy, wszystko co posiada Brian. Oczywiście powiem, że gram na najniższych ustawieniach, bo jakoś mi nie idzie. Wyższych. Brian ma wytwórnię pieniędzy, drukarnię banknotów, dwa mieszkania, cztery garaże. Jest dobrym lotnikiem, okradł wszystkie sklepy i jedziemy do jednego z jego biznesów. A do jego jedynego i za to jest najbardziej znany w Los Santos. Ogólnie to zaczniemy mówić, że Brian żyje. Będzie miał odcinki we wtorki i piątki, czyli nie będę wrzucał. I Brian ma to do siebie, że lubi palić.
To chyba wspominałem. Ma kontakty z wieloma, z wieloma ludźmi. I właśnie jedziemy zobaczyć jeden z jego biznesów, który mu kumpel ofiarował. Ma naprawdę wielką kolekcję aut, ale to by trzeba było zrobić oddzielny odcinek. Brian się na razie przygotowuje do występu w pewnym filmie w Los Santos. Ale to musimy o tym pomyśleć. I Brian będzie miał modowany, czy nie modowany, będzie miał dodawany budżet. To zawsze będzie mu się zwiększał budżet. Jeśli film osiągnie sukces, będzie miał większy budżet. Jeśli nie, z Brianem będziemy musieli się przeprowadzić do gorszego mieszkania. Dobrze. Teraz jedziemy na jeden z jego utrzymań. Jego ulubionym autem. Brian to dobry kierowca, ogólnie mówiąc. By co to gram bez modów, bo strasznie laguje GTA. Przed erą Supry jego ulubionym autem był Dominator i Zentorno. Marzeniem Briana jest na razie kupienie Deluxo. Gdyby ktoś nie wiedział, nie grał GTA, to takie auto latające. Teraz jedziemy do biznesu Briana, już jesteśmy prawie pod nim. Już nie wiem, czy wiecie, ale Brian posiada własny klub nocny. Chyba najlepszym inwestorem. Oczywiście Map posiada wszystkie bronie. Pentomizera też, laserowe też. Teraz wchodzimy sprawdzić, co się dzieje u Briana w klubie po prostu. Przepraszam, że nie ma dźwięku z tła, ale mam kolegę na głowie. Bilet do klubu Briana kosztuje $60. Ma trochę kasy z sejfu do odebrania, dlatego sobie przy okazji odbierzemy. Muzyki jakby co nie mam włączonej, bo mi przeszkadza. U niego gra Solomon i ma dość mało rzeczy w tym klubie.
Brian, idź, idź. Solomon gra dobrą nutę, od razu powiem. Nie jest popularny klub. Czemu? Bo chcemy go rozwijać serią. W sensie ja go chcę rozwijać. Łącznie z serią. Tego teraz bierzemy pieniążki. Jakby co, Brian ma też odebranego, zrobionego, nie odebranego, zrobionego auto Doma, czyli Dodge Chargera. I ogólnie to wracamy z nową serią. Dajcie znać, czy wam się podoba. No i siemano, rapo, cześć.